Mieszamy teraz dokładnie, żeby tą mąkę połączyć z ciastem.
Jajki.
Żeby taka jednolita papka nam powstała. Może jeszcze jedną łyżkę. Może jeszcze jedną łyżkę. Dosypcie jeszcze jedną łyżeczkę mąki.
Dosypcie jedną łyżeczkę.
O, pięknie. I już teraz na pewno będzie dobrze. Nie tym. O, proszę bardzo, będziesz sypywać pół kilograma tak mniej więcej.
Dzieciaki, jakby ktoś chciał do toalety, to jest tutaj, dobra? Ładna, śliczna, tylko mówcie, dobra? Dobra?
Pół kilo mniej więcej.
Chcecie? Mówcie. Jak coś, to o tu na korytarzu, wiesz?
Czekaj, zobaczymy, ile nam zostało.
Jest znak No chyba już.
No, pewnie wystarczy. Jak coś, to dosypiemy. I tutaj, w tym cieście na faworki drożdży nie ma.
Ja pokroję te, a wy będziecie garnikować.
Te ciasto, żeby ono było, żeby faworki były puszyste, kruche, musimy je dobrze wymiesić. Już mąka jest przesiana.
To pani, tak. Pani Ola rządzi.
Pięknie. Teraz dodajemy do mąki.
Jajka.
Tak, brawo. Żeby też ciasto było bardziej puszyste. Już. Zaraz tak. Damy wbicie jedno jajko. Może
Maja. Idźcie. Ej. Każdy po jednym. I tak będziemy się zmieniać. O, tutaj Majuś możesz. Może bliżej.
też.
Ja udekoruję papryczką
Się zamknąć.
Pani, że pani można już rękoma?
Już rękoma?
Ciężko.
Może już rękoma.
A teraz to. Zobaczcie.
Wszystką mąkę. I teraz jeszcze przesiewamy mąkę, bo będzie potrzebna. Proszę bardzo. Przesiewamy jeszcze mąkę do miski.
O, widać. I szybko, bo jest tak znalazłem.
I dziewczyny, staramy się połączyć to ciasto ze sobą.
Ciekawe jak. Jak ta jedna ma cały kubek.
Zaraz jeszcze mąkę, dodajemy jeszcze mąkę.
Weź daj mi mąkę. Nie, ja czekam na mąkę.
Dobra, mam prośbę, jutro jak się napiszemy maturę, to weźcie napiszcie maturę na to, co dzisiaj daliście.
Już mąka. To przesiewaj tutaj, od razu tutaj przesiewaj, na rączki. O.
I razem spływamy, dobrze?
Szybko, przesiewaj, przesiewaj. Szybciutko.
Dobra, no.
Nie ma pani dwóch przesiewaczy?
No, ja rano zabiorę maturę, dobra?
Ejośka. Ciężko było.
I tak
Dobrze, to niesie.
Tak będzie chciał gotować.
Dobrze, to niesie. Przesiewamy tutaj. A wy miesicie.
Kornelko, daj mi
Tak?
Miesicie.
gumkę.
Po co? O nie, no nie, no nie. Pan nas nie Nie rób
A?
Dodamy Czekaj.
siary. Monika.
Soku z cytryny, żeby nam nie ciągnęło tłuszczu. Już. Dobrze.
Maja, ja słyszałam. Chowajcie się tej, bo musicie nie wytrzymać.
Proszę bardzo, wylewaj masło.
Daj jedno, co?
Będzie Wam łatwiej łączyć te ciasto.
Oj.
Ale.
Ale fajnie gotować. Ale wyglądam.
Ślicznie.
Uwielbiam gotować. Ja też. Wszystko?
Dobrze. I teraz, dziewczynki, starajcie się w kulę połączyć ciasto.
Gotowanie jest Daj, też jedno. Całą mąkę już wysypana. No to ja teraz zbiorę z palców. Już pani całą mąkę już.
Tak do jednej Kornela.
No ja wiem, mam.
Tak staraj się do jednej tej.
Przesiewacz.
Dobra.
I przesiewajcie.
I tak wiesz, Kornelko, nie wciskaj mocno, tylko tak staraj się do jednej kupy.
Tak staraj się połączyć.
Tak, patrz.
Starajcie się połączyć te ciasto.
O tak,
Nie,
O, tak zbierać je.
o tak.
O właśnie, zakładać jedno na drugie.
Maja.
O, i tak łączyć w kulę.
To ty to rób, a ja będę sypała mąkę. Dobra, to czekaj, daj.
O właśnie. I staraj się połączyć te ciasto w kulę. Staraj się zbierać. O, właśnie, zakładaj. Staraj się łączyć.
No leci.
Dobra.
Mogę teraz ja?
Dobrze. O, i teraz nad talerzykiem.
Ale musisz nauczyć nagrywać.
Trzymaj tak mocno, żeby nie wypłynęło z tej strony. Nad talerzykiem. Idziemy do pączków.
No ale wpisu nie dostałaś, musisz
A mogę spróbować?
Idziemy.
najpierw łazić.
Mogę ja jednego? Ja wiem.
Tak, będziecie po kolei, wszyscy będziecie. Bierzemy pączka, wkłuwamy, mocno wkłuwamy i wyciskamy.
Aha.
Nie tutaj.
O, już.
Teraz ja. Zaraz.
To zaraz jeszcze jednego wkłuwamy i wyciskamy, żeby nam tędy nie wycisnęło.
Po dwa.
Dobrze. No to teraz proszę bardzo.
Teraz ja. Dla pani Oli niosę.
Trzymaj.
Ty mnie nie denerwuj ze stypendium, bo na 500 plus nie wejdę w dochód.
Trzymaj tutaj tak, żeby nam...
Ja swojego dla pani Oli.
Wkłuwamy i wyciskamy.
Gorąco.
O, pięknie. Bierzemy następnego.
Ty, pogadamy w kwietniu, bo ja, wiesz, bo...
I wyciskamy.